Witam ponownie w Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie. Oczywiście witam ja, czyli DoNuta w temacie. A w jakim dzisiaj temacie? Witam na lekcji języka polskiego. A temat brzmi: język polski. Brzmi dobrze. <laughs> Zanim jeszcze sobie obgadamy nasz temat, sprawdzę jak zwykle obecność. Niezbędna ekipa techniczna.
Obecna! Jesteśmy!
O, obecna. Publiczność. Dyżurne ręce. O, obecne. Witamy, witanko, witanko. Muzycy Orkiestry Symfonicznej Filharmonii w Szczecinie, wiolonczela pierwsza. Obecna. Wiolonczela numer dwa. Obecna. Wiolonczela numer trzy. Obecna. Wiolonczela numer cztery. A nie, nieobecna. Mamy tylko trio. <laughs> Koncert czas zacząć w temacie język polski. Ale pierwszy utwór pochodzi z Włoch. Antonio Vivaldi, moi drodzy. Kto wie, może kiedy usłyszycie dźwięki utworu Wiosna, zachce wam się mówić po włosku, a wtedy ręka ma wyglądać tak. Mama, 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 mama.
Teoria. Język polski. Cóż my byśmy bez niego zrobili? Dzięki niemu możemy się komunikować. Podstawą języka jest jego alfabet. W naszym alfabecie jest kilkadziesiąt liter. Mało, dużo, sami ocenicie. Za chwilę usłyszycie alfabet. Zostanie on zagrany przez nasze instrumenty i zaśpiewany do tego. Posłuchajcie.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, O, P, R, S, T, U, I, W, Y, Z, Z i Ż. Już alfabet poznam wnet. Zacznę od A i skończę na Z.
Z! Właśnie te dwie litery, litery Z, dwie obok siebie pojawią się w nazwisku kompozytora kolejnego utworu przed Państwem Astor Piazzolla.
Praktyka. Mimo że od najmłodszych lat posługujemy się naszym ojczystym językiem, w tym wypadku językiem polskim, można się go uczyć całe życie. Oto kilka bardzo prostych rad, jak ćwiczyć język polski.
Czytaj, czytaj książki, gazety, opowiadania, wiersze. Czytanie rozwija wyobraźnię i w ten sposób zapamiętujesz pisownię. Rozwiązuj językowe łamigłówki, krzyżówki, wykreślanki i inne słowne zagwozdki. Być może kiedyś zostaniesz umysłowym majsterkowiczem. Układaj piosenki. Możesz na co dzień zapisywać swoje myśli. Kto wie, być może kiedyś staną się hitem. Zwracaj uwagę na melodię języka. Każdy wyraz ma swój odpowiedni akcent. Na przykład muzyka, matematyka. Wysłuchalibyśmy. <laughs> Czas na czeski humor. Mimo tego, że mówimy o języku polskim, to wysłuchacie teraz utworu czeskiego kompozytora Antoniego Dvořáka pod tytułem Humoreska. A czy będzie śmiesznie? <laughs> Tego nie wiem.
Przybory szkolne. Czas zajrzeć w nasz piórnik, w którym mamy dzisiaj trzy przybory, instrumenty strunowe, smyczkowe, czyli wiolonczele. Ale ja was, robaczki, doskonale znam i ja wiem, że wy już mnóstwo wiecie o budowie instrumentów i ich dźwiękach. Zamiast to omawiać, przeczytam wam początek historii o trzech wiolonczelach. Posłuchajcie. Człap, człap, człapią wiolonczele. Jedna wlecze się na czele. Za nią inne suną dróżką. Każda się podpiera nóżką. A ostatnia nuci rzewnie, repertuar ćwiczy pewnie. Jak słyszeliście, rymy można znaleźć prawie do każdego wyrazu. Spróbujcie sami. Przed wami utwór Schumanna Marzenie. Podczas tego utworu poszukajcie jak najwięcej słów, które rymują się z tytułem Marzenie.
Muzyczne inspiracje. Nowe książki pachną tak pięknie, że po prostu po zapachu czuje się, jak przyjemnie będzie się je czytać. To cytat z mojej ulubionej książki z dzieciństwa. Dzieci z Bullerbyn, Astrid Lindgren. W Filharmonii uwielbiamy czytać, ale też uwielbiamy rytm. Czy uda się połączyć te dwie rzeczy? <laughs> Ha, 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 oczywiście, że się uda. Jakiś czas temu specjalnie dla Was napisaliśmy wierszowaną książkę. W Filharmonii koncert będzie autorstwa Doroty Gellner. Początek historii o instrumentach usłyszeliście w naszej poprzedniej scenie. Połączenie języka i muzyki to przedziwna sprawa, ale działa! Jestem ciekawa, czy podczas kolejnego utworu uda Wam się w tym samym rytmie przeczytać jakąś książkę? Powodzenia!
Zadanie domowe. Język polski, choć piękny, nie jest wcale łatwy. Dlatego należy go ćwiczyć, a najlepiej język ćwiczyć na połamańcach językowych. I to właśnie dla Was będzie zadanko. Najpierw, zanim jeszcze powtórzycie niezwykle skomplikowane zdanie, zrobimy sobie gimnastykę buzi i języka. Ćwiczenie numer jeden. Jeździmy językiem po zębach. Dobrze, to teraz rozluźnić mięśnie twarzoczaszki. Jeszcze raz. I ostatnie ćwiczenie numer trzy. Powtórzcie za mną. Doskonale. Jesteście gotowi, aby wykonać zadanie. Teraz posłuchajcie. Na wyścigach wyścigowych wyścigówka wyścigowa wyścignęła wyścigówkę wyścigową numer sześć. Na wyścigach wyścigowych, wyścigówek wyścigowych, wyścigówka wyścigowa wyścignęła wyścigówkę wyścigową numer sześć. Na wyścigach wyścigowych, wyścigówek wyścigowych, wyścigówka wyścigowa wyścignęła wyścigówkę wyścigową numer sześć. Fiu, jeśli chcecie pochwalić się tym zadankiem, poproście kogoś dorosłego, żeby nagrał filmik, jak powtarzacie nasze wyjątkowe zdanie i wkleił w komentarzu pod naszym wideo. O, teraz czas na odpoczynek. Przed nami ostatni utwór, nie przez przypadek, polskiego kompozytora Fryderyka Chopina. Walc a-moll. Weźcie głęboki wdech, możecie zamknąć oczy. Ciekawa jestem, czy pojawią się w waszej głowie podczas słuchania tego utworu jakieś wyrazy, a może całe zdania? Zobaczymy.
Moi kochani, to był ostatni utwór ostatniego już odcinka Donuty w temacie. Było nam niezmiernie przyjemnie dla Was zagrać. Zagrali muzycy Orkiestry Symfonicznej Filharmonii w składzie wiolonczela numer jeden Tomasz Szczęsny, oklaski. Wiolonczela numer dwa Dobrawa Czocher. I wiolonczela numer trzy Natalia Wesołowska. Poproszę o oklaski dla całego trio smyczkowego Filharmonii w Szczecinie, kochani. Całujemy Was mocno, ściskamy. Oglądajcie nas na naszym kanale YouTube EduFilharmonia. I w zasadzie zapraszam Was na przerwę i na wakacje. Koniec nauki, kochani. Do zobaczenia! Pa, pa! Hej!